Szanowni Państwo, połączyła nas troska o zabytek, konkretnie o zabytek, który zlokalizowany jest przy ulicy Brzeskiej w Podczelu. Na ostatniej sesji Rady Miasta pojawił się projekt uchwały, którego celem było wystawienie na przetarg i sprzedaż działki, która ma powierzchnię ponad 1 hektar i która jest zabudowana tym konkretnym zabytkiem. To jest unikalny zabytek na skalę europejską, schron dowodzenia. Podczas sesji ta uchwała nie przeszła, dlatego że grupa radnych, w tym klub Koalicji Samorządowej oraz Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości, a także radni niezrzeszeni Renata Brączyk, Izabela Zielińska zagłosowaliśmy przeciw, ale przeciwko zagłosował również radny Dariusz Zawadzki. Później mieliśmy pewne perturbacje, jeżeli chodzi o los radnego Dariusza Zawadzkiego. Spotkaliśmy się, porozmawialiśmy jak mężczyźni i ustaliliśmy, że Klub Radnych Koalicji Samorządowej w związku z tym, iż ta kwestia nas łączy, zaprosi radnego Zawadzkiego na te ostatnie 2 miesiące kadencji do naszego klubu. Radny Zawadzki słynie z tego, że jest obrońcą zabytków, że jest miłośnikiem historii, że jest uczestnikiem grup rekonstrukcyjnych. I jeżeli ktoś ma do niego pretensje, że nie chce się zgodzić, żeby miasto sprzedało nieruchomość zabudowaną zabytkiem, to znaczy, że chciałby, żeby radny Zawadzki wyrzekł się swoich własnych poglądów. W naszym klubie nie ma ani dyscypliny partyjnej, ani dyscypliny w głosowaniu, ani nikt nikomu nie będzie łamał kręgosłupa tylko dlatego, że ktoś ma inny pogląd na jakiś temat. Trzeba się szanować. O wiele ważniejsza jest debata, dyskusja i szacunek niż sprawy natury politycznej. Tym bardziej, że mówimy o sprawach poważnych i ważnych dla naszego miasta. Mamy złe doświadczenia, jeżeli chodzi o kwestię zabytków w naszym mieście. Miasto musiało interweniować w przypadku jednego przynajmniej z nich, żeby go uratować przed dewastacją. Ileś zabytków w naszym mieście zostało zdewastowanych tylko i wyłącznie dlatego, że trafiły w ręce prywatne. Oczywiście nie wszystkie, tak, ale trafiły w ręce prywatne, a ludzi nie stać było na to, żeby zadbać o te zabytki. W związku z tym my mówimy nie. Doszła do nas informacja przekazywana od koleżanek i kolegów z klubu Kołobrzescy Razem, że na najbliższą sesję w marcu ponownie ma trafić ten projekt uchwały. Apelujemy do Anny Mieczkowskiej, żeby tego nie robić. Żeby zrobić to, o co pytał radny Zawadzki w czasie sesji miasta. Przedyskutować tę kwestię ze środowiskiem, z Muzeum Oręża Polskiego, z miłośnikami historii i znaleźć jakiś pomysł na ten zabytek. Przygotować dla niego program, również program ratunkowy, dlatego że jest on w fatalnym stanie. Oddanie go w prywatne ręce naprawdę nie jest rozwiązaniem.
Ja tylko krótko, Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować koleżankom i kolegom z dotychczasowych klubów Kołobrzescy Razem oraz Nowy Kołobrzeg za współpracę. To było 5,5 roku naprawdę owocnej współpracy. Dzięki temu zdobyłem dużo doświadczenia, dzięki wielogodzinnym dyskusjom i tak dalej. I wszystkim życzę bez względu powodzenia w wyborach samorządowych. Trzymajcie się.
Ja może na koniec jeszcze dodam, że jeżeli chodzi o Podczele, nie będę ukrywał, że Podczele jest szalenie ważnym obszarem naszego miasta. Wiemy, że w Urzędzie Miasta trwają prace nad przygotowaniem koncepcji zagospodarowania tego obszaru. Chcielibyśmy, żeby ta koncepcja pojawiła się na Radzie Miasta do końca tej kadencji. Ta kadencja kończy się na koniec kwietnia, więc dobrze by było, żeby mieszkańcy, którzy pewną decyzję będą podejmować 7 kwietnia, wiedzieli, jakie plany ma miasto, jakie plany ma magistrat, jakie plany ma Anna Mieczkowska, jeżeli chodzi o kierunki rozwoju tego osiedla. A kończąc tę krótką konferencję, powiem, że na radnego Dariusza Zawadzkiego głosowało ponad 700 osób w poprzednich wyborach. Są to ludzie, którzy powinni mieć i mają prawo do tego, żeby dokonać jego osiągnięcia w tej kadencji. I nasz klub, a w zasadzie komitet, który założyłem, umożliwi Państwu tę możliwość tej weryfikacji. Radny Zawadzki znajdzie się na naszych listach wyborczych. Szukajcie go Państwo w okręgu numer 3.
Jeszcze pytanie, ale już jakieś swoje wstępne pomysły na temat tego zabytku macie?
Są jakieś pytania?
Czy to po prostu chcecie rzucić tę kwestię do dyskusji na Radzie Miasta?
Ten zabytek został wpisany do rejestru, do wojewódzkiego rejestru zabytków.
Na szczęście.
Na szczęście został wpisany do tego rejestru zabytków. Darek jest miłośnikiem historii, tak? Może ma jakiś na to pomysł osobisty. Z kolei nam brakuje czegoś innego. W ogóle dyskusji o tym zabytku. Nie odbyła się żadna dyskusja, nawet na zespole do spraw zabytków, który funkcjonuje przy pani prezydent. Tak? Nie ma żadnego pomysłu. To jest to, co powiedziała Ewa Pełechata podczas sesji. Kiedy radny Zawadzki zapytał ją, czy ten temat był konsultowany z Muzeum Oręża Polskiego, ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Muzeum, z Robertem Maziarzem, który ma swoje muzeum w budynku ratuszu. Odpowiedź brzmiała nie. No to jeżeli nie było konsultacji, nie było żadnej dyskusji na temat tego, to pomysłem, żeby zadbać o ten zabytek poprzez jego sprzedaż, tak, to jest żaden pomysł. Spotkajmy się, podyskutujmy, porozmawiajmy.
I wypracujmy kompromis w tej sprawie.
I wypracujmy kompromis, jakieś jasne, konkretne stanowisko.
My nie jesteśmy nie dla zasady, że nie.
A dlaczego według Pana nie było tej dyskusji?
Być może ktoś jest zainteresowany, żeby tę nieruchomość na sprzedaż wystawić. Tak? Proszę przypomnieć sobie batalię o plan zagospodarowania przestrzennego dla tej nieruchomości, kiedy udało nam się, dzięki zresztą i radnemu Zawadzkiemu, i innym radnym, również z klubu Kołobrzescy Razem, wykreślić z projektu planu funkcję handlową dla tego obiektu. Linie zabudowy, które tam są przygotowane, jak Państwo zobaczycie, one ewidentnie wskazywały, że może być tam zrealizowana funkcja handlowa. A my nie chcieliśmy tam sklepu dużego typu Dino, tak? Bo ja nie twierdzę, że akurat ten konkretny sklep, ale tego typu, żeby tam obiekt stanął. Tak? Trzeba znaleźć pomysł na tę nieruchomość taką, żeby i mieszkańcy Podczela mieli z tego korzyść, i miasto miało z tego korzyść, żebyśmy mieli się czym pochwalić, albo mamy się czym pochwalić. Tak? To jest unikat, ten zabytek. I o to generalnie w tym wszystkim chodzi.
A jeżeli ta działka nawet by była sprzedana, a zabytek jest wpisany do rejestru, czyli on zostaje, czyli ty inwestor, tak, właściciel działki nie może go zburzyć, tak już powiedzmy, tak?
Jest wpisane.
Dobrze.
Teoretycznie tak.
To jest czysta teoria. W praktyce to wygląda w ten sposób, że jeżeli ten zabytek i w planie zagospodarowania są takie zapisy, jego stan pokazuje, że można byłoby go rozebrać, tak, to faktycznie mogłoby do takiej sytuacji w skrajnym przypadku dojść. A my chcielibyśmy temu przeciwdziałać. Proszę zobaczyć, na terenie Podczela funkcjonują hangary. Tak? Zobaczcie, jak ten hangar, który wykorzystują motocykliści, jak został fajnie zagospodarowany. Tak? Myślę, że dla tego zabytku również jest rola i miejsce.